Faktycznie staracie się podejść do tego, do swoich klientów, wspierając ich w realizacji celów w taki zdrowy sposób, tak?
Wiesz co, bo to też jest kwestia różnych celów, bo wcale nie jest prawdą, że zawsze pomagamy zwiększyć sprzedaż. Ja cały czas chodzę z takim przykładem firmy, w której pani właściciel chciała się przejść po Bajkale w kwietniu, a nigdy nie mogła, bo były targi akurat w kwietniu, a musiała jechać na targi, bo była uwikłana we wszystkie procesy i na przykład projekt polegał na tym, żeby sprocesować organizację w taki sposób, żeby ona nie była niezbędnym elementem tych procesów.
Aha.
Więc zdarzają się i takie cele. Słuchaj, zdarzają się takie cele, że mamy klientów, którzy mają za dużą sprzedaż i potrzebują sobie ustawić procesy kwalifikacji tak, żeby w ramach tego przychodu, który mają obecnie, zwiększyć marżę, bo wiedzą, że więcej klientów nie przyjmą. Więc jakby czasami zdarza się tak, że wcale nie jest tak, że ta taka najbardziej prymitywna strategia, czyli daj mi więcej leadów, <laughs> jest najbardziej skuteczna.
Tak. Okej, a to fajny przykład akurat z tym, tak? Czyli też na przykład może być kwestia usamodzielnienia firmy, czyli działania firmy bez obecności dotychczasowego lidera. I to też znamienne, że jakby ja z jednej strony mówię o tych wartościach, a ty pokazując swój kubek przed spotkaniem pokazywałeś, że sprzedaż to proces, tak?
Rozwój sprzedaży to proces.
Tak, więc jakby, czyli łączymy te dwie funkcje.
W to wierzymy. To jest nasz claim.
No dobra, to świetnie w takim razie to jest takie nawiązanie przy okazji do tego, co nas czeka na spotkaniach Sales Angels w październiku. Ja tylko przypomnę, że wracamy po dłuższej przerwie do Poznania. Na razie we wrześniu tak mieliśmy Warszawę, w sierpniu również mieliśmy Warszawę, teraz powoli wracamy też do Poznania. Trochę przyznaję, że testowo zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo, jaka jest sytuacja teraz cały czas nie do końca jeszcze stabilna, jeżeli chodzi o pandemię, ale będziemy w Poznaniu 19-20 w Warszawie, więc w związku z tym powiedz, co na tych spotkaniach dowiemy się. Oczywiście nie będziesz teraz nam relacjonował całości, bo to przed nami, ale tak w kilku takich punktach, żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać, czego się możemy od Ciebie nauczyć.
No dobra, to tak. To jest rzeczywiście taka prezentacja, która z mojej perspektywy jest dla mnie istotna o tyle, że ona jakby w krótkim czasie gromadzi takie nasze najcenniejsze doświadczenia, których też zebranie najwięcej nas kosztowało w praktyce, bo my jakby jako firma doradcza większość wiedzy, którą czerpiemy, to czerpiemy od klientów, wprost mówiąc, to znaczy wspólnie z nimi robiąc pewne działania i wspólnie z nimi zwiększając sprzedaż w rytmie tego, że rozwój sprzedaży to proces, bardzo często przez wiele miesięcy prowadzimy projekt i widzimy bardzo wyraźnie, co się na przykład dzieje, kiedy handlowiec pisze na LinkedInie do klientów, zaprasza ich do sieci i od razu wysyła im wiadomość sprzedażową. Widzieliśmy to w kilkunastu organizacjach, znamy rezultaty, wiemy, ile te firmy na tym zarabiały pieniędzy, bo mamy do tego dostęp.
Aha.
I widzimy to. Z drugiej strony widzimy na przykład, że większość klientów, do których trafiamy, robi coś takiego, że na przykład, nie wiem, robi cold calling i dzwoni do klientów, mówiąc: dzień dobry, nazywam się Szymon Negacz, dzwonię do pana, bo mam w ofercie strasznie fajne szkolenia sprzedaży. Wie pan, panie Marcinie, one są innowacyjne i chętnie bym się z panem spotkał i opowiedział o nich więcej. I też wiemy doskonale, jak takie dzwonienie przekłada się na finanse i na rezultaty. Bo otóż widzisz, w bardzo wielu organizacjach jest tak, że prospecting, to aktywne pozyskiwanie klientów, jest robione żeby dla sztuki, żeby menadżer dał mi spokój. To znaczy dzwonię, no bo muszę dzwonić.
Na ilość.
Tak, a dzwonię, bo muszę dzwonić, żeby wyjść na porządnego, ale tak naprawdę większość sprzedaży to i tak pozyskuję po relacjach, tu kolega kolegi, tamten ktoś mi tam i tak robię te telefony trochę dla sztuki właśnie, żeby je robić. Więc widzimy też wyraźnie, że bardzo często tak jest. W innych organizacjach spotykamy na przykład ludzi, którzy...
No ale jak widzisz? Ty widzisz efekt, czyli widzisz liczby. Widzisz na przykład, nie wiem, liczbę wykonanych telefonów, być może widzisz liczbę maili, ale czy masz czas na to, żeby się przyglądać, jak oni pracują w praktyce, jak to wygląda, jeżeli chodzi o handlowców, które działania doprowadziły do faktycznie dopięcia danego deala?
Tak. Ale na tym polega nasza usługa właśnie, nie? No bo my musimy to odkryć i odnaleźć w rytmie wiary w to, że wierzymy, że rozwój sprzedaży to proces. Musimy to odnaleźć, bo w przeciwnym wypadku nie jesteśmy w stanie pomóc tej firmie. To znaczy nasza praca polega na tym, żeby usystematyzować procesy po drodze. Czyli pierwszy proces, prospecting, lead generation. Te leady muszą się zacząć pojawiać w ogóle. I musimy to mieć pomierzone, to znaczy musimy rozumieć, ile wykonaliśmy telefonów, jak często się dodzwoniliśmy, jak często udało się przebić do decydenta, jak często ten decydent nas wysłuchał i jak często poszedł z naszym działaniem. I jakby nasza firma charakteryzuje się tym, że my działamy w rytmie eksperymentów, to znaczy formułujemy eksperyment. Powiedzmy, zadzwonimy do 100 firm w taki sposób. Patrzymy na jego rezultaty i dlatego mamy bardzo dużo wiedzy z rynku, bo tych eksperymentów, myślę, przez ostatnie 2 lata sformułowaliśmy grubo ponad kilka tysięcy najróżniejszych. To teraz spróbujmy na LinkedInie do Stanów pisać na przykład. A teraz spróbujmy najpierw zadzwonić, potem napisać maila, a potem napisać na LinkedInie przez cały miesiąc. A teraz spróbujmy coś tam, coś tam, coś tam. I my zbieramy eksperyment i zbieramy dane nie tylko z rezultatu, czyli zadzwonił 100 razy, bo to jest bez wartości. Zbieramy dane z całego łańcucha, czyli wykonaliśmy jakieś działania, gdzie zaszliśmy, ile z tego było leadów i potem w procesie jak to się przełożyło na sprzedaż, czyli jakby ta prezentacja, którą przeprowadzę, to będzie omówienie najlepszych praktyk z naszej perspektywy, które sprawdzają się międzyorganizacyjnie i które też są nietypowe, które są takimi eksperymentami, które w naszym wydaniu okazały się działać trochę lepiej niż zakładaliśmy, które też działają najlepiej w różnych organizacjach i I dlatego mówię, że to dla mnie cenna prezentacja, bo rzeczywiście zebrałem z tych naszych 2 lat praktyki te eksperymenty, które nam działają po prostu najlepiej międzybranżowo.
Ale wspomniałeś też, bo jakby dosyć często się też gdzieś zaczynasz pojawiać, Szymon. Ja widzę, że teraz nawet ostatnio jeden z moich klientów powiedział Szymon Negacz, ten guru sprzedaży, więc jakby widzę, że faktycznie kawał dobrej roboty wykonałeś na rynku nie tylko od strony sprzedażowej, ale też twojego wizerunku i postrzegania, więc jakby tutaj szapoba za to. Ale myślę sobie właśnie, jak teraz nawet czytając ten opis naszego wystąpienia, gdzieś tam wspominałeś o tym, że ta wiedza, która będzie przekazywana na spotkaniu, będzie wiedzą unikalną, że to nie będzie to, czego ty, o czym już mówiłeś wcześniej, że przygotowałeś dla nas coś specjalnego.
Dzięki.
Czym się wyróżnia ta wyjątkowość tej wiedzy? Czym to będzie inne od tego, o czym już mówisz, czy nawet mówiłeś w podcastach?
Znaczy powiem wprost, ja tego w sumie chyba jeszcze publicznie nie mówiłem, natomiast nagrywanie czy w ogóle produkowanie dużej ilości treści, merytorycznej treści, ma na sobie pewne brzemię, bo jeżeli dałbym całość naszej wiedzy i kontentu w podcaście, to trochę zrobiłbym w konia naszych klientów, którzy przychodzą do nas pogłębić to, o czym mówimy, więc jestem bardzo uczciwy wobec tych ludzi, którzy przychodzą, poświęcają nam czas, płacą za bilety na szkolenia, czy płacą za nasze doradztwo. I mamy wyraźnie podzieloną wiedzę na tą dostępną publicznie i na tą, którą dostają nasi klienci. To jest dla nas istotne i jakby dzielimy się bardzo mocno merytorycznie, jednak mimo wszystko wciąż stawiając tą granicę. Więc jakby potraktowałem spotkanie w Sales Angels jako spotkanie, te spotkanie, w którym jakby podzielimy się głębokim insightem, to znaczy ja pokażę dokładnie narzędzia, które stosujemy.
Tak.
Będę to pokazywał na przykładzie SellWise, bo to jest jedyny przykład, gdzie nie musiałem podpisać NDA-ki. <laughs> Natomiast to jest też dla mnie istotne, że większość tych rzeczy, które robimy u klientów, i tak najpierw testuję na własnej firmie. Uważam, że to jest uczciwsze wobec nich. Więc będę pokazywał konkretne narzędzia, będę pokazywał konkretne przykłady tego, jak co zrealizowaliśmy. Będę też konkretnie mówił, ile to przynosi klientów nam, albo z jaką konwersją to działa w innych przypadkach. Więc jakby będzie się to wyróżniało wymiarem praktycznym bardzo głębokim. To znaczy ja naprawdę pokażę większość, wszystkie rzeczy, do których będę opowiadał, że tak fajnie jest robić, będę w stanie pokazać na to praktyczny przykład i powiedzieć, jakie rezultaty to przyniosło.
I tutaj muszę Ci powiedzieć, Szymon, że oprócz tej kwestii, wiadomo, dla mnie bardzo istotnej, czyli też tego, że jesteś jakby ważną częścią Sales Angels, byłeś na spotkaniach w Katowicach już 2 lata temu, więc jakby to miało duże znaczenie, ale też zdecydowanie zapraszając się do społeczności, zwracaliśmy uwagę na praktyczność Twojej wiedzy. Obserwując to, jak działasz, jak dzielisz się, to jest wiedza. Ja wiem, że czasami w trakcie różnych wystąpień, gdzieś oglądając różne wywiady, można słuchać, jak ktoś opowiada, że to jest wyjątkowe, unikalne i tak dalej.
A później się okazuje, że to do końca nie jest. W twoim przypadku, kiedy się ciebie słucha, kiedy się od ciebie uczy, jakby zdecydowanie przebija ta praktyczność, ale też unikalność tej wiedzy. Wyróżniasz się taką transparentnością, więc jakby dziękujemy ci za to. Jednocześnie nie byłbym sobą, gdybym nie życzył ci, bo wiesz, mówiliśmy, że kawa będzie poranna, krótka, zapoznawcza, więc za chwilę będziemy musieli kończyć, żeby wszyscy mogli wrócić spokojnie do pracy, ale nie byłbym sobą, gdybym nie życzył ci tego, żeby twoje wystąpienie było na tyle dobre i w Poznaniu, i w Warszawie, żebyś mógł się później pojawić także w styczniowym finale, bo plan jest taki, oczywiście wszyscy, którzy są na Sales Angels cyklicznie, to wiedzą, że wszystkie nasze spotkania oceniamy z ekspertami, a 5 najlepszych później występuje w finale, który jest podsumowaniem roku.